My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs.
Hejka kochani, z tej strony Maxonia dwadzieścia siedem i dzisiaj sobie gramy w Blockstar Planet. Ja na Blockstar Planet nazywam się Królowa Tysia dwadzieścia siedem i będziemy sobie dzisiaj grać w pikselowe, pikselowy parkour, więc ja już widzę na nim z wami. Okej kochani, ja już jestem. Oj, przepraszam. Okej, już jestem, coś mi się stało, więc skaczemy sobie. Jesteśmy na T-Mobile, teraz wskakujemy na Instagrama, a i piszcie w komentarzach, kto już przechodził y, ten pikselowy parkour. Ym, I y, może, i a, nie może, tylko piszcie jeszcze pomysły na inne filmiki z Blockstar albo jakieś inne parkury mi polecajcie. Możecie tworzyć też parkury pod, y, pod nazwą parkour y, dla Maxoni dwadzieścia siedem. Będę oczywiście przechodzić, będę lajkować je i pozdrawiać wszystkich. Dobra, teraz wskakujemy na Androida. Teraz na sklep Play. O, jakiś Jakubek jeden trzy zero pięć zero dziewięć, pozdrawiam. Ok, Musical już teraz jest TikTok, a nie Musical.ly, niestety. Dobra, YouTube. Hop. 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 Awokado. I jabłuszka, jakie ładne, aż bym zjadła. A powiem wam, że je mam, więc sobie może zrobię jakiś koktajl z różnych owoców, bo widzę, że to jest dużo owoców. Pomarańcza. Kto lubi pomarańcze, niech pisze w komentarzach. Ja na przykład bardzo lubię. <gasps> Jezus Maria, spadłam na YouTube'a. Nie, niestety. Dobra, jak będę już na pomarańczy, to się do was odezwę. Okej, doszłam już na pomarańcza. Teraz będziemy zaraz na bananku. O, bananki. Ja lubię bardzo bananki do koktajlu. Nawet ostatnio sobie zrobiłam koktajl taki z bananem, miętą, kiwi. I był naprawdę przepyszny, polecam. Teraz na wisienkę. A powiem wam, że my mamy u nas w ogródku zasadzoną, u mnie w domu w ogródku zasadzoną wisienkę i znowu spadłam na pomarańcze. Kurczę, co się dzieje? Okej, jestem na śliwce. Wcześniej byłam prawie na arbuzie, ale mi się nie udało. Tak jak mówiłam, my mamy u nas w ogródku wisienki. Boże, jakie są dobre u nas w ogródku. Powiem wam, że takie soczyste, mniam. Dobra, teraz skok duży. Uwaga. Hop. Jest, udało nam się, dobra. Hop, na kolejnego arbuza. Ja bardzo lubię arbuzy, są takie dobre, soczyste. Teraz skaczemy na wipie. Ja niestety vipa nie mam, ale może sobie kupię.
I zaraz będzie taki trudny skok. O Boże, boję się. Nie dam rady. Hop. Dobra, daliśmy radę. Teraz po takich niby serduszkach, nie wiem, czy to są serduszka, czy nie, ale yy, ładny kolor mają. Łapkę w górze, o właśnie. Kto zostawi teraz łapkę w górze, łapkę do góry i skomentuje mój kanał, wtedy przypnę serduszko, ale i tak pozdrawiam wszystkich. I widzę, że ty nie dałeś łapki w górę. Dawaj szybko. Dobra, dziękuję za łapki. Okej, zaraz dochodzimy chyba do końca. Tak! No, więc szybko przeszliśmy to. U, jakaś zła emotka. My nie jesteśmy źli, tylko wesoli. Weseli. W końcu przecież to kanał Maxonia dwadzieścia siedem, a Maxonia zawsze jest wesoła. Okej. Lecimy sobie, lecimy na metę, na metę. A i możecie mnie zapraszać do znajomych na Blockstar. Więc tak, o, zbierzemy sobie te diamenciki. Zebraliśmy, ok, już prawie, wow, tutaj jakiś taki, wow. Dobra, i hop! Jesteśmy! Okej, zaraz się do was jeszcze odezwę. Okej, ja jestem już na Nexusie, oj. I bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i kliknąć dzwoneczek, żeby wiedzieć o każdych moich nowych filmach. Pamiętajcie, że możecie na mnie liczyć i myślę, że kolejny odcinek pojawi się jutro. Pa, pa! Buziaki!